Cześć Wam. dziewiątego grudnia po świętym Mikołaju zwykle tutaj w moich okolicach zaczyna padać śnieg i rzeczywiście jutro spadnie. Było kilka dni takich do minus pięciu i to wykosiło niestety wiele kwiatów na łąkach, które kwitły właściwie do, do końca listopada. Ale wciąż na drzewach jest dużo owoców, takie niedobitki. Także jak spaceruję, to mogę sobie po prostu skubać. One może nie wyglądają super atrakcyjnie, no ale smakują jeszcze dobrze. Królową grudniowego ogrodu jest na pewno nieszpółka. To jest krewniaczka jabłoni, głogu i gruszy, która smakuje jak ulęgałka i właśnie dojrzewa w grudniu. Także była to roślina, która w wielu krajach Europy była właśnie jadalna w okresie bożonarodzeniowym w grudniu. Nieszpółka może nie jest jakimś wielkim kulinarnym rarytasem, ale jest ostatnim owocem dojrzewającym w sadzie. Poza tym jest późno kwitnie, więc nigdy ją przymrozki nie łapią, bo ona kwitnie później niż wszystkie inne drzewa owocowe. Także jest, jest rewelacyjna. Nie jest też za duża, to jest takie niewielkie drzewko jak jabłoń karłowa i po prostu y, można sobie ją nawet w niewielkim ogrodzie uprawiać. Próbuję zakwitnąć jedna z koreańskich kalin. Ym, ona zwykle kwitnie w marcu, natomiast próbuję od późnej jesieni i czasem jest tak, że niestety mrozy ją niszczą, a czasem jest tak, że po prostu te pąki są w stanie przeżyć i potem kwitnąć wiosną. W każdym razie mam tu pojedyncze kwiaty dzisiaj, dzisiaj w grudniu. Znalazłem nawet niedobitka rumianku bezpromieniowego. No niesamowite. dziewiątego grudnia i rumianek jeszcze kwitnie. Niedobitki derenia japońskiego. Piękny krzew o czerwonych owocach. W tej chwili poczerniałe, nie nadają się do jedzenia, poza jakimiś pojedynczymi niedobitkami. Aż dziw, że one jeszcze, że one jeszcze w ogóle nie, nie, nie zniknęły na tych krzewach, bo zwykle ptaki je zjadają. Także dziwne to jest. W tamtym roku i dwa lata temu miałem więcej ptaków w ogrodzie. Te ptaki um, zjadały mi winogrona, a w tym roku nawet winogrona zostały, nawet udało mi się jeden baniaczek wina zrobić. Natomiast, um, e, natomiast właśnie troszkę mniej jest tych ptaków, a może po prostu przez to, że jest taki w ogóle płodny rok, że jest dużo owoców, że były żołędzie, bukiew, y, po prostu one są bardziej najedzone. W każdym razie mniej widzę, mniej widzę ptaków u mnie. Może w takie głodne lata właśnie tutaj przylatują, bo wiedzą, że tu jest bardzo dużo różnych dziwnych rzeczy do jedzenia. Jeszcze utrzymują się y, owoce jarzębu olcholistnego, ale um, o tej porze już nie są zbyt smaczne, są takie pozbawione smaku. Ostatni niedobitek rumianu barwierskiego zakwitł.
A tutaj największe rozczarowanie moich upraw ogrodowych to jest pigwowiec, pigwowiec katajski, Chaenomeles cathayensis. Katajski właściwie znaczy chiński, także powinno się mówić pigwowiec chiński może. Jest to wysoki pigwowiec, wzrastający prawie że w drzewo, ma w ogóle przepiękne, różowe, jasno-różowe kwiaty, inne od innych pigwowców i wielkie owoce. I słuchajcie, w pierwszym roku jak zaowocował, tak się ucieszyłem, ale okazało się, że są gorzkie. Są tak gorzkie, jak najbardziej gorzkie dzikie jabłka. Także w ogóle go niestety nie stosuję w kuchni. Natomiast pięknie wygląda w ogrodzie, właśnie wiszą jak cytryny. Ludzie tu przyjeżdżają, <laughs> pytają, czy mam cytryny w ogrodzie. Niestety, <clears throat> niestety na cisach y, już są ich osnówki zjedzone przez kosy, y, bo czasem się jeszcze nawet do listopada zachowują, ale no nie ma. Bloki skalne, które kiedyś polewałem mlekiem, powoli zaczynają porastać mchem, ale jest to powolny proces i chyba nie od tego polewania. Bardziej w miejscach, gdzie się uzbierała trochę ziemia, to tam te mchy startują. Tutaj to nawet całkiem dobrze. Rzeczywiście się zaczęło. Tu jest od północnej strony i mech ruszył. Różne gatunki mchu tutaj weszły. To są takie bloki betonowe z, z, jakiegoś, jak, z jakiegoś rozebranego budynku, które kiedyś dostałem i po, wydawało mi się, że to są takie wielkie klocki. Poczułem się dzieckiem i po prostu sobie je porozrzucałem. W sumie kilkadziesiąt w różnych częściach ogrodu. Właśnie, żeby było siedlisko dla różnych organizmów. Tu w te dziury ponasypywałem ziemi, posadziłem rozchodniki, macierzanki i nawet się przyjęły goździki. Widzę, że rozchodnik nawet się rozprzestrzenia już tutaj po tych skałkach. A normalnie w trawie by w tym moim gliniastym środowisku podkarpackim raczej sobie nie poradził. Tu jest taki kawałek jałowczyska, który posadziłem. Ja ogólnie mam mało iglaków, bo w Polsce iglaków jest za dużo. Natomiast zawsze podobały mi się górskie jałowczyska, które tworzyły się przez to, że był wypas i zwierzęta, owce czy, czy bydło wyjadały wszystko poza kłującym jałowcem. No i po prostu posadziłem jałowiec pospolity, kilkanaście sztuk i on bardzo ładnie tu rośnie. No i ja go po prostu raz w roku obkaszam. Jest to przepiękna roślina rodzima i jeśli chcecie sadzić iglaki, to właśnie zachęcam, żeby sadzić jakieś nawet kultywary tego jałowca naszego, polskiego i broń Boże żadne żółte. Naprawdę zróbmy taką modę, że jeśli naprawdę chcecie już mieć iglaki w ogrodzie, to miejcie te tuje, tylko nie za dużo i miejcie właśnie zielone iglaki, a nie takie okropne, żółte, pstrokate, To, to jest niefajne. No, Chińczycy wierzą, nie wierzcie im lub nie, w swoim feng shui, że takie właśnie pstrokate rośliny przynoszą nieszczęście. To są, one są symbolem choroby. W ogrodzie powinny być rośliny o bujnych kolorach naturalnych, czyli o zielonych liściach, czy powiedzmy o różnych odcieniach zieleni oczywiście, naturalnych dla siebie oraz kolorowych kwiatach, a nie żadne pstrok-, pstrolistne, żółte czy biało nakrapiane liście, które kojarzą się naszej podświadomości, e, podświadomości z chorobą i właśnie dlatego po prostu usunąłem kilka takich kolorowych iglaków, iglaków, które miałem w ogrodzie, e, dlatego, że były prezentami od przyjaciół, ale nawet to nie pomogło i w końcu zostały wycięte. Oszczędziłem jedną tuję, która tam jest właśnie, e, na końcu ogrodu, ale po prostu szkoda mi jej było. No piękne duże drzewo, co ona winna, że jest tują, a poza tym przydaje mi się do robienia kadzidełek. Y, w ogóle pozostało jeszcze dużo owoców różnych jarzębów. Tu mamy jarząb mąkinia o takich białawych liściach, szczególnie od spodu. Ten już wyrósł dosyć duży. Bardzo wiele lat czekałem na owoce. Dopiero drugi rok owocuje, pomimo że został tu posadzony piętnaście lat temu. Jarząb szwedzki dużo wcześniej owocuje, nie wiem, z czego to wynika. To jest gatunek, który też jest rodzimy dla Polski, ale jest bardzo rzadki. Występuje tylko w górach, na bardzo nielicznych stanowiskach, na glebach wapiennych. On jest bardzo wapieniolubny, także jeśli chcecie, żeby dobrze rósł, to właśnie warto go jakimś nawozem wapiennym podsypać. Co ciekawe, ptaki nawet jarzębiny nie zjadły. Tu jest taka ciekawa forma o pomarańczowych owocach. Widzę, że pospadały, natomiast ptaki ich nie jedzą. A tu taka dziwna jabłoń ozdobna. Nie udało mi się jej oznaczyć nigdy. Chyba na biało kwitnie. Czy nie jest on taką rajską, purpurową jabłonią. Natomiast yy, ma bardzo drobne jabłka. No po prostu takie malusieńkie wielkości mojego paznokcia. A smakują dokładnie jak duże jabłka. I utrzymuje się do stycznia, <laughs> więc jest to niesamowita roślina dla przekąsek. Zawsze o niej zapominam i idę na taki grudniowy spacer i myślę sobie, o kurczę, jeszcze mam jabłka w ogrodzie. I są naprawdę pyszne. Mm.
A tu bardzo, bardzo ciekawy jarząb, rzadki jarząb szerokolistny, spokrewniony z naszą brekinią. Brekinia ma podobne owoce, rodzima też miała już owoce w tym roku, pierwszy raz u mnie w ogrodzie, ale było kilka i opadły. I bardzo późno dojrzewa, dopiero w listopadzie robią się słodziutkie jak rodzynki. Przywiozłem ten okaz z Budapesztu dziesięć lat temu i miał wtedy cztery metry, a musiałem go przyciąć. Widzicie, tu jest ślad przycinania, dlatego że nie mieścił się do samochodu i musiałem uciąć pół drzewa. Bardzo mi było szkoda, ale pięknie odbił i pięknie tutaj się rozwija. Bardzo obficie teraz w tym roku owocował. Większość owoców już opadła. To są właśnie takie owoce, podobnie jak gruszka, które nie są jaskrawe i są przystosowane bardziej do rozprzestrzeniania przez ssaki. Dlatego właśnie szybko opadają i sobie dojrzewają na ziemi. Do takich owoców zaliczamy gruszki, częściowo też jabłka i dereń jadalny oraz właśnie brekinię i ten gatunek Sorbus latifolia. Natomiast ym, no są gatunki, które są czerwone i te czerwone zdecydowanie zwykle to są gatunki dla ptaków. Tu jarząb y, szwedzki, gatunek też o jasnych liściach pod spodem jak mąkinia, ale powcinane bardziej liście. Jest to utrwalony mieszaniec jarzębu pospolitego, jarzębiny z mąkinią. Jest w Polsce szerzej rozprzestrzeniony niż mąkinia. Występuje na wybrzeżu, nad Bałtykiem. Podobnie jak mąkinia jest tam pod ochroną na stanowiskach naturalnych, a, ale jest powszechnie uprawiany, sadzony nawet w miastach, przy drogach. Um, bardzo sympatyczny gatunek, właśnie nie za duże drzewo. Jest to jedno z głównych drzew w ogóle, które polecam do niewielkich ogródków, które da nam jadalne owoce. Jest ładne i nie jest za duże i nie trzeba go będzie za pięćdziesiąt lat ścinać, bo przerósł już blok. Są jeszcze niedobitki głogów, tu jest jakiś gatunek amerykański, natomiast y, już dużo opadło kilka dni temu. Jeszcze kilka dni temu było czerwono na tym krzaku i teraz gdzieś to wszystko poznikało. Tu inny amerykański głóg o owocach jeszcze, jeszcze większych. Szkoda, że zbiera się na śnieg czy deszcz i niebo jest takie szare, brzydko to wygląda, nieraz w słońcu jarzą się jeszcze w styczniu kolorowe. W tym roku w ogrodzie jest bardzo mało owoców dzikich róż. Nie wiem, z czego to wynika. W każdym razie przy samym domu znalazłem <laughs> tylko ten jeden. Bardzo dziwne, dopiero sobie uświadomiłem ten film robiąc, że po prostu zniknęły mi tutaj z krajobrazu. Zawsze miałem kilka krzewów, które były całe obsypane właśnie tymi różami.
No i niedobitki kaliny koralowej. Niektóre jeszcze całkiem, całkiem. Ona nie jest zbyt smaczna na surowo. Robię zwykle z niej syropy. Natomiast jak zostaną takie kiście, to zamrożone, jakoś poprawia się ich smak i ja sobie je zjadam jako taki rodzaj dzikich lodów. Takie właśnie jak spadnie pierwszy śnieg i jest dobry mróz, to wtedy właśnie sobie je zbieram. No i niedobitki pigwowca japońskiego, który nie jest gorzki i jest świetny na nalewki albo do herbaty. Kwaśny co prawda, natomiast cudowny, cudowny owoc. Przez wiele lat mi nie owocował. Dopiero jak posadziłem właśnie tego pigwowca katajskiego, to wtedy on, one się po prostu zapylają i mogą, mogą owocować. Jeden pigwowiec w odosobnieniu podobno nie wydaje owoców. Na tym drzewie jeszcze więcej jabłuszek. Pełno. Trochę sobie pożerowałem, a resztę do miseczek będzie przekąska na wieczór. Głóg amerykański, trochę większy niż nasz. Kalina, nieszpółka, dzika jabłoń. Oj, tu wpadła jeszcze jedna dzika jabłoń. Yy, jarząb olcholistny, jarzębina pomarańczowa, jarząb szerokolistny, jarząb szwedzki ten okrągły i podłużny jarząb mączny i pigwowiec japoński.